Można obejrzeć.
Historii znajduje się Izabela Łęcka, młoda kobieta, która nie zgadza się na przypisaną jej rolę biernej arystokratki. Zafascynowana emancypantkami, marzy o wolności i samostanowieniu. Walczy o przetrwanie w porządku społecznym, który się rozpada, ale robi to na własnych warunkach. To Łęcka, która nie chce wychodzić za mąż, tylko
Tak, Netflix będzie robił adaptację Lalki i jak widać po opisie, to ta Łęcka w ich adaptacji to jest zupełnie... Ja inaczej pamiętam. Przeczytałem Lalkę, żeby nie było. Nawet dwa razy, bo miałem poprawkę z Lalki, bo pierwszy sprawdzian mieliśmy turbo ciężki. Ale teraz, żeby wyjaśnić, mój pierwszy sprawdzian z Lalki był taki, że ja dostawałem cytat czyjś i miałem napisać na przykład, kto to powiedział do kogo.
żyć po swojemu. Szanowni Państwo, jeżeli zastanawiacie się, z jakiej książki jest to opis, jaka to jest w ogóle historia, to <laughs> pozwólcie, że przyjdę wam z pomocą. To jest, szanowni Państwo, z nowej adaptacji Lalki Bolesława Prusa. Adaptacji robionej oczywiście przez Netflix. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal i zapraszam was na dzisiejszego grilla. Szanowni Państwo, oto widzimy się po raz kolejny w tych pięknych okolicznościach przyrody. Za mną, jak
Ciekawe, ile Afroamerykanów tam będzie. Jak będzie jakikolwiek, to będę zdziwiony, że ten, ale z drugiej strony to jest Netflix. Patrząc na to, jak Łęcką chcą przedstawić jako silną, niezależną. A chyba była w Lalce tam taka właśnie, taka babka jedna, która była taką, no, takim kobiecym gigaczadem na tamte czasy. Nie pamiętam, jak się ona nazywała, ale coś mi świta, że była tam jakaś taka jedna babka.
przynajmniej wirtualna biblioteka. No nie bez powodu, ponieważ dzisiaj będzie właśnie o literaturze. I to literaturze przez duże L, no bo chyba nie ma na tym Łespadole, nie ma na polskiej ziemi choćby jednego rodaka, który nie wiedziałby, czym jest Lalka Bolesława Prusa. No wiadomo, może nie wszyscy czytali, może niektórym wystarczyły streszczenia i ściągawki, ale każdy mniej więcej wie, o co chodzi. Każdy mniej więcej zna tę historię. Wszyscyśmy to przerabiali niegdyś w szkole. Jeżeli ktoś jednak miał tyle samozaparcia w latach szkolnych, żeby przeczytać tę książkę,
Z ciekawości, oglądał ktoś z was film Lalki? Bo ja tak, ale to bardziej, żeby zapoznać się z kinematografią z tą starą. To, że nie było aż tak źle. Ale czekaj, skoro z Łęckiej chcą zrobić taką emancypantkę i silną, niezależną kobietę wyłamującą się z systemu i tak dalej, to Wokulski to będzie jakimś soyboyem, simpem. On był trochę takim przegrywem, ale on idealnie pokazywał tamten okres, że co całe stawianie biznesu, handel, on idealnie pokazywał niektóre rzeczy z tamtego okresu i raczej tutaj tego nie będzie.
W całości, no to z pewnością docenił kunszt, jeżeli chodzi o samą opowieść oraz warsztat naszego rodzimego autora. I nie ma się co dziwić, że już wiele lat temu powieść ta doczekała się aż dwóch adaptacji, jednej w wersji filmowej i jednej w wersji serialowej. Ostatnio tym klasykiem polskiej literatury zainteresowała się także jedna z platform streamingowych, chcąc zrobić swoją nową adaptację. No, tylko że my, jak to zwykle bywa, musieliśmy mieć tyle nieszczęścia, że ze wszystkich platform streamingowych nam trafił się akurat Netflix. No jasna cholera, po raz kolejny Netflix. Widzieliśmy już raz, co potrafił Netflix zrobić z klasyką polskiej literatury, jeżeli chodzi o fantasy, na przykładzie
Ale z drugiej strony, kto jeszcze mógłby zrobić? No co, Amazon, który Pierścienie Władzy wypuścił? Czy może HBO, które teraz z Harrym Potterem robi cyrki jakieś? A najlepsze jest to, że w tym momencie, no jedyne co Bolesław Prus może robić, to przewracać się w grobie, widząc to, co robią z jego dziełem kultury tak naprawdę.
Wiedźmina. Widzieliśmy, że Netflix, robiąc adaptację, nie ma nic wspólnego z poszanowaniem dla materiału źródłowego oraz dla fanów, czytelników tego materiału. Widzieliśmy także, że nie ma on nic wspólnego z jakością, bo Netflixowe adaptacje dzieł literackich to jedna wielka kicha. Ze świecą jest szukać fana Wiedźmina, który nie chciałby cofnąć czasu i po prostu doprowadzić do tego, aby taka adaptacja nigdy nie powstała. No, mieliśmy tyle nieszczęścia, że tym razem Netflix na cel wziął właśnie Bolesława Prusa i jego lalkę. I <laughs> tak się składa, że już pojawiły się pierwsze oficjalne opisy
Netflix będzie robić serial Skrzydeł Ognia, seria książek o smokach i też się boję, bo to seria bardzo feministyczna, tylko samice mogą być królowymi, samce są jedynie do rozrodu i służenia, brutalna trochę jak Gra o Tron. Czemu mnie nie dziwi, że to jest jedna z twoich ulubionych serii książek, że samice mogą być królowymi. Smoki, a nie to? Aha.
postaci w tejże adaptacji. Izabela Łęcka jako emancypantka, silna, niezależna femina, bojowniczka o wolność i indywidualność. Wokulski? Paskudny, słaby przegryw. Samiec zamknięty w murach patriarchatu. <laughs> Szanowni Państwo, oto jest właśnie lalka na miarę Netflixowych możliwości, lalka na miarę dzisiejszych czasów. I o tym sobie dzisiaj szerzej porozmawiamy. Jeszcze takim słowem wstępu ujmę to tak, moi drodzy. Zamiast marnować czas na denne seriale, lepiej jest sięgnąć po lekturę w oryginale. No, a przynajmniej w adaptacji, po której nie dostaniemy palpitacji. Ja na ten przykład w ostatnim czasie bardzo rozmiłowałem się w tak zwanych audiobookach, ponieważ nie tylko dzięki nim nadrabiam zaległe lektury, ale także odświeżam sobie znane
Audiobooki i to jest game changer. Ja nie lubię audiobooków tak na co dzień, ale jak jeździłem pociągiem czy coś, czy nawet mam dłuższą trasę autem, audiobook dla mnie jest idealny, bo sobie wtedy go puszczam, sobie leci, słucham i jakoś tak droga mija.
Książki i to w zupełnie nowym, głosowym wydaniu. Dlatego polecam BookBeat, sponsora tego odcinka. BookBeat to aplikacja będąca prawdziwą skarbnicą książek do słuchania. Znajdziecie tu tysiące tytułów wszystkich gatunków, obyczajowe, kryminały, książki dla dzieci, no i oczywiście fantastyka.
Nie umiem się skupić na audiobooku.
I tu nie wiem, czy już to mówiłem, ale jeżeli ktoś jeszcze nie przesłuchiwał audiobooków z Wiedźmina, <laughs> no to ja nie wiem, co wy jeszcze robicie.
Ty świnio! Ty zapowietrzony śpiewaku! Ty oszuście!
Geralt zaciekawiony pociągnął klacz za róg uliczki. Zanim
Ale narrator akurat w Wiedźminie jest kozak. Ja lubię tego narratora. Nie wiem, jak on się nazywa, ale jego głos, ja mógłbym go słuchać codziennie. Mógłbym się do niego budzić. <laughs>
jeszcze zlokalizował źródło wrzasków, dołączył się do nich głęboki, lepko szklany brzęk. Słój wiśniowych konfitur, pomyślał Wiedźmin. Taki odgłos wydaje słój wiśniowych konfitur, gdy rzucić nim w kogoś z dużej wysokości lub z dużą siłą. Pamiętał to dobrze. Yennefer, gdy mieszkali razem, zdarzało się niekiedy w gniewie rzucać w niego słojami konfitur.
Co mogę powiedzieć? Platforma na N się chowa. I żeby było ciekawiej, ostatnio w BookBeat znajdziecie nie tylko audiobooki, ale także e-booki. Jeżeli ktoś jednak chce sobie trochę poczytać. W tym także e-book najnowszej książki z uniwersum Wiedźmina, Rozdroże Kruków. I co ciekawe, z BookBeat można korzystać nawet gdy nie macie dostępu do internetu, pobierając daną książkę na telefon.
Chyba nigdy nie zasnąłem przy audiobooku. W podcastach tak. Ale przy audiobooku nie, ale to no, na audiobooku się skupiam. Na podcastach no to mają grać po prostu w tle. Z drugiej strony no skupianie się na audiobooku, gdy prowadzisz auto, to nie jest też jakieś bardzo odpowiedzialne, ale to mniejsze, bo nie jesteś zmęczony. Znaczy, ja mam ten problem, że nawet jak coś słucham, dajmy na to, czasem mi się zdarza, łapałem się na tym na studiach, odpalałem sobie jakiś podcast, pierwsze 10 minut były dla mnie nudne, ale po 10 minutach zaczęło się robić ciekawie, godzina pierwsza, druga, ja słuchałem cały. I później leciałem z kolejnym podcastem w podobnej tematyce. Najczęściej z kryminalnymi tak to u mnie wyglądało. I wyglądało to tak, że o 5 szedłem, bo stwierdziłem, że chcę posłuchać trochę. Pomijam fakt, że podobno nie powinno się zasypiać do podcastów kryminalnych, ale ja się nie znam, nie wypowiem się. To jest tylko coś, co mi znajomi zawsze mówią, że nie powinno się zasypiać do podcastów kryminalnych. A z drugiej strony, Kryminalny Patrol najlepszy co jest w Polsce? Nie kojarzę. Ja bardziej angielskie. Polskich kojarzę jedynie Kryminatorium. A wracając z drugiej strony, to nie jest trochę przyjemne tak zasnąć do tego, jak sobie słuchasz Odnośnie tego, jak jakiś typ zamordował jakąś kobietę lub jakaś kobieta typa. Jest na swój sposób.
Także w sam raz na wakacyjne wojaże. Ale przekonajcie się sami. W ramach mojej współpracy z BookBeat, korzystając z mojego linku afilacyjnego, albo po prostu wpisując przy rejestracji kod DRWAL, dostajecie aż 20 godzin do odsłuchania w BookBeat w ciągu 30 dni. Także jest to idealna okazja, żeby samemu się przekonać, że naprawdę warto. Ja sam regularnie korzystam i szczerze polecam. Link do rejestracji wraz z kodem promocyjnym znajdziecie w opisie materiału i co mogę dodać? Życzę miłego słuchania. A teraz posłuchajmy dalej dzisiejszego tematu. Jak bardzo lalka Netflixa zmieni Prusa? Netflix w lalce zrobi z Izabeli Łęckiej feministkę? Tylko co to ma wspólnego z oryginałem? Feministyczna lalka. Netflix zmienia Izabelę Łęcką i rozwściecza fanów klasyki. Szanowni Państwo, nagłówki te kompletnie nie dziwią, patrząc na to, co Netflix zamierza zrobić z materiałem źródłowym. Pozwólcie, że przejdę od razu do meritum, moi drodzy. Jak czytamy choćby tutaj, opis nowej ekranizacji lalki od Netflixa wywołał poruszenie w sieci. Internauci zarzucają twórcom, że nie produkują adaptacji, a uprawiają feministyczne przepisywanie klasyka. Świetnie ujęte, bardzo trafne określenie. Jak czytamy, wszyscy przypomnieli sobie o lalce Bolesława Prusa i w najbliższym czasie mamy otrzymać aż dwie adaptacje tej legendarnej, uwielbianej przez Polaków powieści. Dokładnie tak, szanowni Państwo, przypominam, że powstanie zarówno adaptacja Netflixa, jak i właśnie adaptacja od TVP. Początkowo na TVP także miał to być serial, ostatecznie będzie to film pełnometrażowy i jak czytamy właśnie w tej adaptacji od TVP w rolach głównych wystąpią Marcin Dorociński na zdjęciu jako Wokulski, Kamila Urzędowska jako Łęcka i Marek Kondrat, który zagra Ignacego Rzeckiego. Także
Szczerze, to TVP, co robi tą ekranizację, może być spoko, ale ostatnio chyba te takie polskie ekranizacje nie były jakoś złe. Co byli chłopi? Była to nowa Akademia Pana Kleksa? Nie wiem, nie oglądam zbytnio polskich filmów, ja bardziej klasyki i moje polskie... Oglądałem niedawno tą Akademię Pana Kleksa całkiem fajną i ja muszę sobie ją obejrzeć. Zwłaszcza, że chyba wyszła druga część, albo ma wychodzić, kojarzę? No ale Akademię muszę sobie obejrzeć. Muszę sobie obejrzeć też tych chłopów. Chłopi to chyba byli. To co tam tą techniką malarską bardzo się bawili. To będę musiał ogarnąć. No a tak to, no to klasyczki bardziej stare. To u mnie to jest oglądane. Pomimo fakt, że mój ulubiony serial to jakby teraz chcieli go odtworzyć, to by nie mogli. Przecież jakby w tych czasach ktoś wpadł na pomysł, żeby odtworzyć 13. posterunek, to by został zjedzony za te wszystkie żarty. Wołyń. <clears throat> Oglądałem Wołyń w gimnazjum, jak wychodził. Stwierdziłem, że to była najgłupsza decyzja mojej szkoły ever, żeby zabrać drugoklasistów gimnazjum, czy pierwszoklasistów, jakoś tak, na taki film. Ale to tak samo twierdzę, że fajnie, że w szkołach są te wycieczki do Oświęcimia i tak dalej, ale lepiej samemu to zobaczyć. Tak samo twierdzę z Wołyniem, jak oglądałem Wołyń w gimnazjum i gdzieś tam później fragmentami sobie zobaczyłem Wołyń teraz, no to inaczej to, no jednak już nie jestem kidosem, znaczy mentalnie jestem, ale no, mentalnie to zawsze chyba będę kidosem. Ja mam, jeśli chodzi o filmy, dwa gusta. Jeden gust to, żeby kompletnie siąść i nic nie myśleć i tak dalej, jak już naprawdę chcę po prostu coś sobie odpalić. A drugi rodzaj to jest filmy, które bazują na książkach. Te takie na prawdziwych wydarzeniach mniej, bo wolałbym sobie o nich poczytać po prostu, niż obejrzeć.
Jeżeli ktoś się bał, że kurka wodna, Netflix spapra tak tą adaptację, a ja chciałem zobaczyć na przykład Konrada koniecznie w lalce, to spokojnie, to będzie ta druga adaptacja.
Może powtórzymy angielski? No odmień być.
No daj spokój.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. O, I.
I.
M.
M.
Wracając jednak do tego, co wyczynia platforma z N w logo. Co tam oni z tym naszym klasykiem powyczyniają? Opis lalki Netflixa. Izabela Łęcka zafascynowana emancypantkami. W opisie serii udostępnionej przez portal czytamy: w centrum historii znajduje się Izabela Łęcka, młoda kobieta, która nie zgadza się na przypisaną jej rolę biernej arystokratki. Zafascynowana emancypantkami, marzy o wolności i samostanowieniu, walczy o przetrwanie w porządku społecznym, który się rozpada, ale robi to na własnych warunkach. To Łęcka, która nie chce wychodzić za mąż, tylko żyć po swojemu. I jak to opisała
Ej, zrobię szybki check. Ruch emancypacyjny kiedy był? XVIII-XX wiek. Akcja powieści, no XIX wiek, okej, czyli a w teorii to przynajmniej to jest zgodne, że w dobre ramy czasowe się wstrzelili, ale... No, a co do kupowania platformy, ja nie doradzę, bo ja większość rzeczy to oglądam koreańskie, więc...
aktorka grająca tę Łęcką, pani Drzymalska, jest to niezależna osoba, która próbuje przekraczać narzucone jej schematy. Z kolei aktor grający w Netflixowej adaptacji Wokulskiego, pan Schuchardt,
Skończyłeś Sekiro? Nie. Jestem na małpie. Muszę przejść. Dzisiaj będzie. Dzisiaj będzie małpa. Chcę obejrzeć to. Chcę obejrzeć Arka omawiającego to odnośnie Steama, co się działo. I będzie bita małpa. Będę siedział tak długo, aż małpa nie padnie. Albo ja nie padnę ze zmęczenia. Ktoś tutaj padnie. Albo ja ze zmęczenia, albo małpa.
stwierdził, że jego Wokulski to romantyk, ale też
Łatwo się mówi, a to są Soulsy? Nie boję się tego. 8 godzin bicia jednego bossa w Soulsach. Jestem w stanie to zdzierżyć.
mężczyzna uwięziony w patriarchalnych schematach.
To, <laughs> moi drodzy, jeżeli już po samym opisie postaci widać, że nie ma to za cholerę nic wspólnego z tym, co napisał Bolesław Prus w oryginale, to wiedz, że coś się dzieje. <laughs> Jeżeli już po samym opisie postaci widać, że tu nie chodzi o adaptowanie znanej opowieści. Nie, tu chodzi o przepisanie jej wedle jedynej słusznej, dzisiejszej, postępowej, najlepiej feministycznej modły, to wiedz, że coś się dzieje. Jeżeli widzisz, że wszystko robi Netflix, no to już wszystko jest oczywiste, tak? <laughs> Tutaj nie ma żadnej niespodzianki. Tutaj następnie widzimy część komentarzy. Przecież w powieści Łęcka była bierną arystokratką. Założę się, że zamiast do klasztoru pójdzie na ASP. <laughs> Kolejny komentarz. Już zaczyna się feministyczne przepisywanie klasyka. Ile jeszcze lat będziemy musieli to znosić? Doskonały komentarz. To nie jest ekranizacja, tylko przeróbka. To nie jest nawet adaptacja, tylko przeróbka. Bo jak przypominam i zawsze przypominać będę, adaptacja ma za zadanie adaptowanie jednego medium do drugiego bez zmiany jego głównej struktury. A tutaj już widzimy na dzień dobry wybebeszenie oryginału. To samo, co było w Wiedźminie. Identyczny zabieg. O innej Łęckiej czytałem w powieści, ale cóż, Netflix. No właśnie. I żeby też nie było, Netflixowi również zdarzają się czasem lepsze produkcje, rzecz jasna, ale jeżeli chodzi o kwestię adaptacji dzieł literackich, to Netflix zawsze robi to samo. Zawsze nie adaptuje, przepisuje. Bierze sobie znany tytuł, wywala wszystko, co stanowiło wartość tego tytułu i zapycha to czymś o katastrofalnie niższej jakości, a do tego jeszcze wypchane to wszystko jest jedynym słusznym
A propos adaptacji Netflixowych. To się tak nazywało? Behind Her Eyes. Co kryją jej oczy. I to jest na podstawie powieści z 2017. Oglądałem serial, nie czytałem powieści, ale znam osoby, które czytały i mówią, że nawet okej, to jest odwzorowane.
przekazem. To jest, moi drodzy, kwintesencja tego, co robi Netflix za każdym kolejnym razem. I teraz, moi drodzy, żebyście mieli też świadomość tego, jak bardzo opis młodej kobiety, która nie zgadza się z przypisaną jej rolą biernej arystokratki, kobiety zafascynowanej emancypatkami, marzącej o wolności, samostanowieniu, walczącej z porządkiem społecznym. <laughs> Jak dalekie jest to opisowi z książek, szanowni państwo. Tutaj daleko szukać nie trzeba, ponieważ z racji tego, że LALKA jest lekturą szkolną, to znajdziecie pierdyliard analiz i opisów jej postaci. <laughs> Nawet AI od Google'a. Na dzień dobry, gdy wpiszecie Łęcka opis w Google, AI wam pokaże coś takiego. Izabela Łęcka to postać
No, wszyscy wiedzą, że Łęcka to to jest podstawowa rzecz, której się uczysz o tej lekturze. Łęcka była Ja tylko kryminał i dokumentalny na Netflixie, jakoś nie lubię seriali albo Mówię, ja się wkręciłem w koreańskie seriale, w koreańskie filmy, ja nie narzekam.
charakteryzująca się arystokratycznym pochodzeniem i urodą, ale również powierzchownością i brakiem
Nie mangozjeb, bo nie mówię o animowanych serialach tylko, czy filmach, tylko dosłownie o serialach i filmach z aktorami. Przykładowo.
Aż odpalę Netflixa. Przykładowo The Glory. Chwała. To był chyba japoński akurat już, ale no Alice in Borderland. Ale to chyba było już japońskie. Też spoko.
Empatii. Żyje w przekonaniu o własnej wyższości, gardząc zwykłymi ludźmi. No idealny model na <laughs> bohaterkę Netflixowego serialu. Charakter. Dumna, wyniosła, zimna w uczuciach, traktuje ludzi z pogardą i pobłażaniem, cechuje ją zmienność nastrojów i nieprzewidywalność, żyje w przekonaniu o własnej wyjątkowości i boskości, a do tego jeszcze oczywiście nie odwzajemnia uczuć Wokulskiego. Moi drodzy, wszystko co tu jest napisane, no perfekt pasuje do tego, co promują dzisiaj media. Jak mają dzisiaj wyglądać kobiety i nie tylko zresztą kobiety. Jak ma wyglądać dzisiaj świat. Także można wręcz stwierdzić, że Prus wyprzedził swoje czasy. W swojej powieści opisał dzisiejszą, kreowaną przez media połykaczkę mainstreamowych wszelakich treści. Jak czytamy w kolejnym streszczeniu, Łęcka to przedstawicielka świata arystokratów. Prus ukazał w Lalce środowisko arystokracji jako grupę, która prowadzi próżniaczy styl życia, bawi się, marnuje czas, nie robi nic pożytecznego, czas spędza na podróżach, rautach, balach, wystawach i
Ja bym sobie pojechał do Japonii albo do Korei Południowej. Pojechałbym sobie, posiedział tam, pochodził po ulicy. Zrobiłbym polską edycję Tokyo Simsów. Japonia jest chyba cieplejsza niż Japonia, ale mogę się mylić. Moja znajoma w tym roku do Korei Południowej leci. Jej zazdroszczę. Plus wolałbym Japonię czy Koreę Południową w porównaniu do takich krajów europejskich, tylko dlatego, że to jest jednak inna kultura nieco. A ja no, jak nie lubię zwiedzać na przykład w Polsce czegoś, to z chęcią bym pozwiedzał coś, co jest dla mnie inne kulturowo, ale też musi mnie interesować ta kultura. Nie wiem, chciałbym być na takim etapie finansowym, że nie wiem, robię sobie, dajmy na to miesiąc mieszkania w takim kraju, żeby trochę poznać tej kultury, trochę tego stylu życia. Wiadomo, nie w każdym aspekcie to poznam, bo no nie w każdym poznam, ale chciałbym mieć taki moment, gdzie mógłbym poprzebywać z ludźmi, pogadać, poznać kulturę. Ale to mnie książki tak zawsze nauczyły właśnie, że nawet na takim przykładzie lalki, jak ja nienawidzę lalki, w porównaniu do innych lektur twierdzę, że jest kiepska. Dla mnie osobiście. Chciałbym mieć taką możliwość, żeby poznać tę kulturę z tamtych czasów. Tak być. Dlatego ja lubię książki, bo to jest jedyne źródło, gdzie ja mogę poznać tę kulturę starą. Jeszcze chyba młody gość jesteś? Nie wiem. Niektórzy mówią, że ja mam 60 lat. Niektórzy, że 50, niektórzy 16. To jest jakby zależy, kogo zapytasz.
przedstawieniach teatralnych. No, <laughs> praktycznie kubek w kubek to, co dzisiaj promuje się na dzisiejszych TikTokach i innych tego typu mediach. No, pomijając tylko teatry, bo jednak teatr to kultura wyższa, przynajmniej kiedyś taka była, bo patrząc na jakość dzisiejszych teatrów to nie do końca. Także
Dobra, pytanie z czapy. Chodzicie do teatrów? Nie, byłaś raz. Ja z teatrami mam love-hate relationship, bo ciężko mi jest znaleźć fajną sztukę, którą chcę zobaczyć, ale jest tak, że raz na jakiś czas sobie pójdę, bo jest to trochę taki inny typ spędzania czasu niż na przykład kino. I wolę na przykład teatr od kina. A filharmonia to już w ogóle dla mnie to jest sztos, żeby spędzić czas.
Pomijając to, a żeby było jeszcze ciekawiej, to okazuje się, że Łęcka, oprócz tego, że była po prostu paskudną osobą samą w sobie, to nie była zbyt lotna. Była ona naiwną romantyczką, żyła w jakimś kompletnym świecie z bajki, ale także nie była <laughs> zbyt inteligentna. Bo choćby była w książkach scenka, gdzie zobaczyła ona robotników fabrycznych i mówi, że to są straszni ludzie, papo. Tak jest, nasza wyemancypowana bojowniczka o samostanowienie mówiła do swojego ojca: papo, papciu. <laughs> To straszni ludzie, papo, ale kobietom oni nic złego nie zrobią. Bała się robotników i kierowała do ojca naiwne, dziecinne pytania podważające jej inteligencję. Idealny model do naśladowania dla dzisiejszych dziewcząt i kobiet, a przynajmniej wedle Netflixa. I owszem, pamiętamy również o tym, że Łęcka na swój sposób była ofiarą swojej grupy społecznej, że nie miała okazji poznać prawdziwego świata, że żyła pod tym właśnie arystokratycznym kloszem przez całe życie i tak dalej, i tak dalej. No ale sorry memory, chyba o to chodziło w całym pozytywizmie, żeby właśnie pracować u podstaw. Chyba na tym polega charakter w ogóle człowieka samego w sobie i to niezależnie od epoki, żeby móc jakoś wyjść ze swojej strefy komfortu, nazwijmy to, i żeby wykrzesać z siebie coś więcej. Łęcka tego nie zrobiła, ponieważ primo było jej tam wygodnie, mogła patrzeć na wszystkich z góry, a po prostu najzwyklej w świecie była ona na to wszystko za głupia, żeby to zrobić. No i <laughs> z tego wszystkiego robi się właśnie dzisiaj bohaterkę obecnego Netflixowego serialu. A żeby było jeszcze zabawniej, tak? Jak tu czytamy, Łęcka uważała Polskę za niższy kraj. Doprawdy nigdy nie myślałam, że w tym kraju mogą istnieć podobne legendy i że mogą je w tak zajmujący sposób opowiadać ludzie prości. Między innymi mówiła o tym Łęcka. Także no, głupia, arogancka, nieprzyjemna, żyjąca w przeświadczeniu o własnej wyższości, a do tego uważająca ojczyznę za coś niższej wartości. No, szanowni państwo, tak jak powiedziałem, Bolesław Prus, żyjący, uwaga, ponad 100 lat temu, wyprzedził
Idealny materiał na silną, niezależną kobietę. Nie lubi swojego kraju. O robotnikach mówi, że to są ludzie prości, mało inteligentni. Jak niektóre feministki w sumie. Okej, to pasuje.
Bo ponad 100 lat temu opisał on kubek w kubek charakterystykę dzisiejszych bezwiednych połykaczy oraz połykaczek treści tego, co serwują im mass media. Mass media, których, jeżeli chodzi o platformy streamingowe, czołowym przedstawicielem jest właśnie Netflix.
Myślę, że Łęcka to będzie bohaterka na miarę XXI wieku. Postaramy się przedstawić jako osobę niezależną, która nie chce być traktowana przedmiotowo, która zmaga się z wieloma przeciwnościami i konwenansami
Ale czy to nie był ten okres, gdzie jak byłeś arystokratą, to też miałeś inny mindset? Czemu ludzie nie rozumieją, że czasy były inne? Kto jest reżyserem tego Netflixowego? Netflix, Lalka, reżyser. Reżyserem filmowej adaptacji Lalki na Netflixie jest Maciej Kawalski. Panie Macieju Kawalski, jakie filmy pan zrobił? Zegarmistrz 2011, Kobieta za ladą 2011, Ostatni Walec? Walc? The Last Waltz 2014, Atlas 2018, Mały Zgon 2020, Usłysz mnie, odcinek cyklu Planeta Singli 8 Historii 2.21, Niebezpieczni Dżentelmeni 2.22 i teraz na 2026 Lalka. Więc panie Macieju Kawalski, co panu pierdzieli i czemu pan pierdzieli takie dzieło kultury? Rozumiem, jakby to robił ktoś z zagranicy, ale to Polak pierdzieli! Chłop, który czytał tę lekturę w szkole. Chłop, który pewnie dobrze wie, o czym jest ta książka.
XIX wieku, która chce walczyć o swoje marzenia, iść do przodu, nie stać w miejscu i cały czas się rozwijać.
No nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Piszcie w komentarzach, jak wam się to zapatruje, co sądzicie z tego wyjdzie i co sądzicie o tego typu ruchach, o tego typu adaptacjach, które z adaptowaniem nie mają już kompletnie nic wspólnego. Które nie mają nic wspólnego z poszanowaniem dla autora, dla materiału źródłowego, a można wręcz powiedzieć wprost, plują na to wszystko, przepisują to na modłę dzisiejszych, nowych, wspaniałych czasów.
Polak, Polakowi Polakiem. So true.
Piszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat i co byście napisali takiemu Netflixowi. Ja ze swojej strony zachęcam rzecz jasna tym bardziej do zainteresowania się lalką w oryginale. Może po tych wszystkich latach i już bez przymusu szkolnego książka się spodoba. Polecam sprawdzić książkę oczywiście w formie audiobooka na BookBeat, bo uwierzcie mi, że obcowanie z audiobookami to jest coś zgoła innego i naprawdę jest to nowe,
Nie wiem, jakby... Niech to nie wychodzi, niech to ja nie chcę. Bo ta książka nie jest zła, ona jest fajna, niech to nie wychodzi, ale fajny materiał.